Nie, ja mam nadzieję, że jutro wy wyjdzie jakiś fajny skinek, kurczę. Coś, żebym sobie kupił.
A jutro jest dwudziesty... A, dwudziesty trzeci, twoje urodzinki.
No.
No, może coś będzie.
Wiem właśnie. Dzisiaj odebrałem trzysta V V-Bucks z ratowania świata. Jest elegancko.
Super.
A ogarnąłeś, wiesz o tym, że mogłeś odbierać sobie te, te, te dzienne nagrody, gdybyś nie kupił tej, tego ratowania, tego ratowania świata w tym pakiecie, co nie?
Super, super.
To byś normalnie mógł sobie odbierać nagrody. Zaraz ogarnąłem, bo dzisiaj przeczytałem.
Nie, to jest kłamstwo, to jest kłamstwo.
To nie jest kłamstwo, to ci tak współczuję, weź.
Nie, ty kłamiesz, co nie? Ja to o tym wiem.
Nie, w ogóle nie. Zaraz ile masz zrobionych tych zadań etapowych?
Za wiele to się nie zmieniło.
Wiem, ale ja akurat chcę tryhardować, bo to jest niesamowite, że masz więcej zrobionych.
No i cały czas będę mieć więcej, bo ja też tryharduję.
Ja też to tryharduję teraz.
Mam sto dwadzieścia cztery. Haha.
Co ty gadasz? Jak? Kurde.
A ile ty masz, Klocku?
Ja mam dziewięćdziesiąt.
Uuuu.
Ja, to ja, ja myślałem, że mam mega dużo.
Co się myliłeś?
Już zrobiłem dziewięć. Z, ile zjadłeś?
dwieście dziewięćdziesiąt siedem.
Nie pierdol. Przecież ja mam sto.
No bo jesteś słaby!
sto.
I się zamknij już! Dawaj jeden na jeden.
Okej.
Musimy, musimy.
Dobra, co chciałeś?
Dawaj jeden na jeden.
Chciałeś, coś boli. Nie.
No nie no.
Żeby się kreatywny na Deathrun zagrać.
Gościu, czemu? Kreatywny tam coś dodali.
To możemy dawać sobie te realistyki zagrać. Bo za to dostajesz expa. Tam chyba za fraga masz dwa tysiące.
Co?
No, możesz mi się jedną rundę podkładać, potem ja tobie...
Nie. Nie będę się podkładać.
A, to dobra, to będziemy walczyć, tylko będę ci cały czas celtolił.
Ty mi się macy kończą! No to na razie, gościu, na razie!
Kurwa!
Wow!
No bo ja pierdolę, nie, no nie, to ja tak się ham... Ja strzelałem w ciebie, strzeliłem w ciebie, ale ci nie zadało obrażeń, bo się szybciej obudowałeś tą, kurwa, ścianą.
X P, X P!
No a się za, zaraz za, za się powie.
Poczekaj, bo ja... dwa tysiące sześćset P D! P D!
<laughs> No widzisz, kur...
Nie. Po co mi bałwany w ogóle?
Dobra.
Wow! Po co są bałwany? Ja pierdzielę.
Nie dostałem.
Ja pierdolę!
A, to coś ruchamy, nie to ruchamy, o!
Nie widzę cię nawet!
O! Dobra, jazda z tobą.
Kurewko. Kurwa!
trzy tysiące expo, wow!
Ile?
trzy tysiące!
Ja pierd...
A to jest przynajmniej jakaś stawka.
Kurwo jebana!
O! Jezu, jak pięknie, trzy tysiące.
O.
O!
O.
O Boże, o Boże.
trzydzieści? Bez przesady.
Nie! O!
Czy trzydzieści z pompy? No nie, no nie, dobra, pierdolę, to trzydzieści z pompy, kurwa grać to nie chcę.
Jest! Dobra.
Kurde, tutaj coś ominęliśmy.
What the fuck, ale kozacko. Ej, tam coś było! Nie!
Oj, bez kitu.
Cofam się, cofam się. Jest tutaj pokoik. Trzeba na ten odbijacz trafić. Ja pierdzielę.
No jest. Jestem!
Nie! Jak mam tu trafić?
Dawaj, dasz radę, wierzę w ciebie.
Nie!
Jestem! Kurde! Musisz tak...
A! A! No ale może, może jeszcze będą, co nie? Ja mam dwa na dziesięć. Ty mi, ty mi nie powiedziałeś o jednym?
Nie, mi, ja, nie, ominęliśmy jakiś.
A no ta, okej, dobra, już wiem, o co ci chodzi. Jakie skupienie.
Nie podoba mi się ten Death Run. Nie podoba mi się.
Ja pierdolę. Nie!
Nie!
Ty cwelu! Idź stąd!
O kurde. Na tym, na, na ostatnim się wykładam zawsze.
Kurwa. No to teraz psycha mi siadła już totalnie.
Patrz chyba gdzie ja jestem, gdzie ty jesteś? Ło!
Bo zaraz się spierdzielisz. Kurna! No już...
Jestem! Tak!
Nie.
A, to się męcz, męcz się!
Eee.
Jej!
No, witajcie. Dawno y, nie gadaliśmy tak sobie samemu, bo zrobiłem jeden tylko chyba taki odcinek, gdzie gadałem sam do siebie. Ale postanowiłem znowu zrobić taki filmik wyjątkowo, bo widziałem jedną rzecz, nie próbowałem jej jeszcze. Wejdźmy sobie na hook drużynę, dobrze, niech będzie hook drużyny. Widziałem jedną rzecz, że można przywrócić, tak, dokładnie, można przywrócić starą O G grafikę Fortnite. Ja pierdolę. Naprawdę sąsiad musi zawsze kurwa wiercić tutaj. Nie wiem, czy pamiętacie, ale był taki odcinek na naszym kanale, gdzie reagujemy na sezon ósmy z Alkiem. I tam gdzieś podczas sprawdzania karnetu bojowego ten sąsiad chuj jebany zaczął wiercić. I od tamtego momentu on cały czas wierci, co nie? Dobra, póki przestał chwilowo wiercić, pokażę wam, o co mi chodziło z tymi, z tą grafiką. Włączę tryb dla daltonistów, to ten Tritanotopie na dziesiątkę. Epic, epic, off, medium, low, low. Zastosujmy. I podobno to jest O G grafika.
Tylko że... Co jest kurwa, spierda. Tylko że... Zobaczmy. Tylko że ja muszę coś zmienić, bo to nie wiem, tak się zacina. Co jest? No spierdalaj. Co ty robisz? Sp- ospermiłem cię, gościu. Walka na emotki z tobą robię. Walka na emotki. No masz coś lepszego? Nie wiem, co za typ w ogóle, co ty robisz? Powiem wam, że na tym trybie Tritanotopii gra jest taka bardziej wyrazista. Nie wiem, kolorki są ładniejsze, można powiedzieć.
To gdzie lecimy?
A widziałeś to, że można emotki robić na... jak, jak się używa tej mocy Spidermana?
Co? Nie.
No.
Jak to działa?
Że po prostu sobie, wiesz, się huśtasz na pajęczynie i sobie emotkujesz.
Nie, to, to nie, nie działa w ogóle. Wtedy, kiedy chcę zamocować, to mi pajęczynę wywala.
Co ty gadasz? Naprawili to? Już nie wiem, czemu mieli to naprawiać ogólnie. Ej, może jest ten mityk? Zobaczymy?
O, jest! Ej, masz tego, masz, e, masz harpuna? Czy coś?
Nie, nie mam.
Da, daj, bi- bijemy go, bo tutaj już nie ma czasu.
O Boże. On tak daleko może tym z kamieniem rzucić?
Mnie też? Kurde, za blisko żeś się mnie ustawił.
Nie no. No nie!
Dobrze. Dawaj. Splaszę mam.
No nie! Dobra, zostań!
Biorę ci, chodź.
Kurna!
Kurwa, do strefy dawaj.
No tutaj!
Do strefy.
Ja pierdolę. Kurwa, jakiś... O Boże.
Dobra, tutaj jest... Tu czwórka jest.
Jezus, na, na siedmiu H P. Na siedmiu.
Dwu, to jest jakiś build, fajcik wielki. Tam się tak napieprzają. No zabili się.
Jezus, gdzie ty poleciałeś? Jezus, ale ty jesteś taki głupi.
Teraz tylko, żeby zasłużono launchpadem spieprzyć.
O Boże, o...
Nie, tak, tego to.
O Boże. O Boże!
Co, e.
Widzisz to?
No.